Witajcie kochani, witam Was serdecznie na kanale Tarot i Oracle. Ja nazywam się Lilly, a dzisiaj zapraszam Was do kolejnego odcinka w temacie nauki Tarota. Jak pracować z kartami. Dzisiaj pokażę Wam, kochani, najprostsze sposoby, w jaki możemy oczyszczać karty, czyli dbać o to, by energetycznie były w równowadze, w balansie, bo dzięki temu pokazują nam właściwe informacje, pokazują nam dokładnie te rady i podpowiedzi, które na dany czas mamy usłyszeć. Dobrze, kochani, to teraz przejdźmy na dolną kamerkę, pokażę Wam, jak to robić w najprostszy sposób. Ok, to zacznijmy. Jest wiele metod, kochani, żeby oczyszczać swoje karty. Ja Wam tutaj wzięłam kilka, tak po prostu kilka, żebyście mogli coś dla siebie wybrać. Korzystamy z tych naturalnych możliwości, jakie daje nam Matka Ziemia. Tak, idąc po kolei, światło, prawda? Ogień pomaga nam oczyszczać. Ja Wam pokażę później, jak to robić technicznie. Na razie opowiem. Tutaj mamy szałwię białą, typowo właśnie naturalną. Widzicie, że ja korzystam. Mamy także drewienko Palo Santo, czyli tutaj dymem oczyszczamy z kolei. Tutaj mamy kadzidełko Palo Santo. Jeżeli ktoś jest wrażliwy na taki dym typowy, to słuchajcie, to Palo Santo w kadzidełku z naturalnych, absolutnie naturalnych produktów zrobione też jest bardzo fajne do oczyszczenia. Mamy oczyszczanie dźwiękiem. Tu wzięłam nam kamertony, misę tybetańską i trzy, słuchajcie, dzwoneczki o różnej barwie dźwięku. No i oczywiście, słuchajcie, minerały. Jeżeli chodzi o minerały, uważajcie, kochani, na to, by nie pomylić minerału oczyszczającego z minerałem napełniającym, balansującym czy transformującym. Każdy z minerałów ma swoje możliwości, potencjały energetyczne i te sposoby, w jakie działa. Także tutaj trzeba dobierać odpowiednie minerały do odpowiednich potrzeb naszych rytuałów, działań, prawda? Typowym do oczyszczania bardzo minerałem jest obsydian czarny. Też Wam wszystko to pokażę, jak w trakcie otwierania nowej talii, bo mam dla Was, kochani, nową talię, kompletnie nieotwartą, więc po kolei będziemy sobie wszystko robić. Od zera będziecie widzieć, jak działać właśnie, jak tak najbardziej korzystnie dla Was, dla kart i najbardziej efektywnie oczyścić sobie te karty. Więc tak, mamy obsydian czarny, który, słuchajcie, pochłania wszystkie negatywne energie i jego nie trzeba oczyszczać. On się sam regeneruje, sam się oczyszcza. Mamy kryształ górski, dużo bardziej delikatny, też równoważy energię przepięknie. Tutaj mamy piramidkę, wzięłam Wam różne kształty, żebyście też mogli zobaczyć, czy mieć tą świadomość, że możesz używać każdych kształtów. Jeżeli masz też taką surową grudkę, jakby kawałek, prawda, kryształu górskiego, też jest super. Tu mamy takie malutkie dwa kawałeczki turmalinu czarnego, typowo, żebyście też widzieli, że to nie musi być wielki kawał, tak jak tu tego obsydianu mamy, mogą być też małe. Turmalin z kolei, kochani, czysty, on nam transformuje energię negatywne w pozytywne, jeżeli taką intencję mu zadamy, ewentualnie transformuje nam wszelakie energie w neutralność. Tutaj, jeżeli chodzi o turmalin, to jest dużo silniejszy minerał niż obsydian i jemu już tutaj trzeba nadać zadanie, prawda, poddać, jak on ma tutaj z tym pracować, taką intencję, też Wam to pokażę. I tutaj mamy, no dla mnie genialne, bo jest to połączenie turmalinu czarnego z kryształem górskim, z kwarcem właśnie. Także to jest to połączenie, więc jednocześnie jest transformowane i równoważone w piękny sposób. Ale jeżeli będziesz mieć obsydian, tak właściwie z tych minerałków to jest najtańszy minerał dostępny na rynku, we wszelakiej formie, we wszystkich sklepach. Obsydian jest fantastyczny. Tak, oczywiście, że nie musisz mieć tych wszystkich rzeczy. Oczywiście, że Ci wystarczy jedna. Ja Wam pokazuję tylko, kochani, to, co jest dostępne na rynku naszym i z czego możecie korzystać. Oczywiście nie wzięłam tu też wszystkich rzeczy, więc jeżeli masz jeszcze coś innego do oczyszczenia, pisz śmiało komentarz pod spodem, zapytaj. Ja bardzo chętnie z mojego doświadczenia, z mojej wiedzy Ci podpowiem. Dźwięk w jakiejkolwiek formie, byle wysoki, zawsze będzie oczyszczał. Także czy masz innego rodzaju instrumenty, które wydają wysokie dźwięki, a wiesz, że to Ci pomaga w oczyszczaniu, czy ktoś kiedyś Ci powiedział, czy gdzieś zostało przez Ciebie to zobaczone. Jeżeli tak czujesz, na pewno tak jest. Dobrze, kochani, to tyle tutaj tytułem wstępu. Widzicie, już opowiedziałam Wam to, co widzieliście już wcześniej na zdjęciach we wstępie, a teraz idźmy już po kolei, zobaczmy sobie, w jaki sposób możemy oczyścić sobie nasze nowo zakupione karty. Jak widzicie, kochani, biorę Wam tutaj typowo nowe, nieotwarte w folii karty, które do mnie przyszły. Nie są właśnie w ogóle oczyszczone. Zobaczcie, ja Wam wszystko pokażę, kochani, po kolei, żebyście mieli takie pełne doświadczenie, pełny wizerunek tego, co robi Lilly, jak przychodzą karty. To jest oczywiście z mojego doświadczenia, to jest moja rutyna, słuchajcie, tego, jak traktuję karty, które do mnie przychodzą. Więc tak, przychodzą karty, wyjmuję z pudełka, oczywiście są zafoliowane i teraz biorę mój przepiękny obsydian.
Kładę w ten sposób i najczęściej, słuchajcie, te karty w ten sposób zostawiam na tak zwane leżakowanie. Absolutnie nie w pokoju, w którym śpię. To musi być w pokoju albo takim dziennym, albo gdzieś w gabinecie, gdzieś, gdzie nie przebywasz za dużo i przez ten czas te karty będą mogły w spokoju w ten sposób sobie poleżakować. Obsydian oczywiście proszę, kładąc w ten sposób z intencją, oczyszczaj proszę te karty, to pudełko, całość, z wszystkiego, co negatywne, z wszystkiego, co szkodzące, z wszystkiego, co krzywdzące, z wszystkiego, co gdzieś napotkane po drodze przez te karty mogło zaburzyć ich energetykę. Obsydianie mój kochany, oczyszczaj. Dziękuję Ci bardzo, bądź błogosławiony. To jest moja formuła, którą tam sobie zawsze automatycznie gdzieś w głowie odtwarzam. Oczywiście zmieniam to za każdym razem. Ważne jest, by poprosić, by intencja była czysta, klarowna i by podziękować. Dla mnie to jest zawsze ważne, żeby właśnie podziękować, wyrazić wdzięczność, dlatego że to pomaga nawiązać kontakt znowu z minerałkami, ale może o tym w innym filmiku. Ok. I teraz tak, jak te karty się tak wyleżakują, no te się, powiem Wam, zdrowo wyleżakowały, bo zakupiłam je już jakiś czas temu, ale nie miałam czasu się nimi zająć, dlatego czekały na swoją kolejność, żebym z nimi popracowała. I tak, poleżakowały, biorę obsydian. Obsydian odstawiam w miejsce, gdzie może sobie poodpoczywać teraz on, bo się napracował, prawda, pięknie. I teraz biorę i te karty oczywiście nam otwieram. Pozbawiam tej folii z wierzchu. Dajcie mi chwilkę, bo to zawsze wymaga momentu. Tak jest, czyli otwieram karty z folii. Czy to będzie tarot, słuchajcie, czy to będą karty Oracle, czy to będą jakiekolwiek karty zakupione. I też robię to samo z przedmiotami, jakbyście pytali. Oczywiście, że tak, biżuteria, przedmioty, minerały robię podobnie. Oczywiście też zawsze oczyszczam, ale trochę inaczej. Mam już karty, prawda? Kolejna rzecz, jaką robię, żeby trochę teraz zrównoważyć tą energię, bo obsydian pięknie oczyścił, ale teraz ja pragnę zrównoważyć, więc układam. Często układam więcej, widzicie, to Wam też pokażę, mam taki kryształek, po prostu taki kawałeczek, kamyczek nieszlifowany i w ten sposób na chwilę na przykład też daję im możliwość tego zbalansowania, tego zrównoważenia, jakby to jest taka kropeczka nad i, słuchajcie, żebym miała pewność, że te karty są czyste energetycznie, bo kryształ górski właśnie doprowadza przedmioty, które są wokół, do czystości energetycznej, do tej równowagi. W międzyczasie biorę sobie świeczunię, którą podpalam oczywiście, tak jest.
I tutaj w tym czasie, oczywiście można dłużej sobie ten kryształ górski tu podtrzymać i to zapytacie ile. Słuchajcie, to jest zawsze kwestia intuicyjna. Jeżeli jesteś w stanie wyczuć energetycznie swoje karty, przedmioty, możesz spróbować położyć, pokażę Wam. To jest kolejny oczywiście sposób na oczyszczanie, na badanie, na sprawdzanie, ale to już są osoby, które potrafią energetycznie pracować. Kładę ręce na karty i czuję, czy coś tu jeszcze czuję. Tak, coś tu jeszcze czuję. <laughs> Zdecydowanie. To jest bardzo intensywny tarot, może też dlatego. Ok. Kładę na chwilkę jeszcze kryształy górskie, zapalam sobie tu świeczunię, przygotowuję sobie w tym czasie, słuchajcie, moje stanowisko pracy. Co to znaczy? Biorę właśnie te, czy to będzie szałwia biała, słuchajcie, w ten sposób, czy to będzie Palo Santo, to drewienko, które widzicie, czy to będzie właśnie kadzidełko, co by to nie było, biorę sobie to i teraz tak, podpalam sobie szałwię białą. No ta szałwia właśnie prawdziwa, że tak powiem, to tu zajmuje to troszkę czasu, żeby ona złapała, prawda, żeby zaczął ten dymek z niej lecieć. Tak, także tu trzeba chwileczkę dać sobie czasu i cierpliwości. To każdy, kto pracuje z Palo Santo, czy właśnie z szałwią białą, to wiecie, prawda, że to wymaga troszeczkę cierpliwości. Tak jest. Tak jak mówię, no można skorzystać sobie z kadzidełka, wtedy jest szybciej, prawda, wtedy to idzie sprawniej. Natomiast wiadomo, że Palo Santo zawsze jest najsilniejszym z tych zadymiaczy, że tak powiem. Ok, zdejmijmy sobie teraz te kryształki już, bo tu już pięknie nam się to podpaliło. I teraz po prostu sprawiam, żeby ten dym obszedł tak, prawda, ogarnął, otulił te karty z intencją oczywiście cały czas myślę, oczyszczam, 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 dziękuję, czuję wdzięczność, oczyszczam, dziękuję. I to jest tyle, kochani, to jest mój wstęp. Oczywiście korzystam też czasem z Palo Santo. Ja teraz już tu nie będę, słuchajcie, dwóch, bo by mi się tu pomieszało w pokoju te jedno, myślę, że wystarczy, żebyście wiedzieli, prawda? Możecie korzystać, tak jak mówię, z kilku tych możliwości. Zostawiam oczywiście to Palo Santo, czy właśnie szałwię białą, żeby się to tu do końca wydymiło, dlatego że to jednocześnie oczyszcza tu moją przestrzeń, w której pracuję. Odkładam już te, słuchajcie, kryształki na bok. I teraz tak, bierzemy karty typowo już do oczyszczania.
Kładę sobie świeczuszkę tak z boku, żeby było bezpiecznie też, prawda? Otwieram sobie karty. Och, jak pięknie, słuchajcie, uwielbiam otwierać nowe karty. I teraz ja zawsze, słuchajcie, zaczynam od oczyszczania całości, czyli kręcę w lewą stronę, bo w lewą stronę oczyszczamy, w prawą stronę napełniamy energią, pamiętajcie, czyli spirala lewostronna oczyszcza, tak? I możesz to robić tyle razy, ile czujesz. Ja tu czuję, że to pudełko było w przeróżnych rękach i też było narażone na negatywne emocje, dlatego pozwalam sobie na to, żeby dłużej to robić. No i jak już mam oczyszczoną jakąś część tych kart, to już odkładam sobie. Idźmy dalej, zróbmy to samo z drugim pudełeczkiem. Oczywiście, jeżeli nadal czujesz, że coś czujesz od tego pudełka, prawda, bo tu się powinno czuć nic po prostu, prawda? To powinno być neutralne narzędzie dla Ciebie, które Ty możesz napełnić taką energią, jakiej pragniesz. W ten sposób można oczywiście też oczyszczać dymem. Możesz podpalić właśnie palo santo, czy szałwię białą, czy kadzidełko i też nad tymi, wiecie, tak samo tutaj sobie oczyszczać. Ok, pudełeczko już zamykam. Odkładamy sobie, może na bok odłożę, bo przecież tu nie chodzi o karty, tylko o oczyszczanie. Nie te konkretne karty mam na myśli. No i znowu oczyszczam książeczkę z myślą oczyszczam, oczyszczam, oczyszczam. Dziękuję. No i tu otwieram do środka, żeby też oczyszczam, oczyszczam, oczyszczam. Dziękuję. Ten lewy ruch tylko trzeba pamiętać, żeby to robić w lewo, prawda? No i dalej mamy znowu karcioszki w folii. Znowu się pozbywamy jej szybciunio. Tak jest. Ok. No i mamy wyzwolone karty. Żeby zacząć oczyszczać karty, najpierw je ustawiam w taki wachlarzyk i znowu, słuchajcie, raz, dwa i trzy. Z myślą oczyszczam, oczyszczam, oczyszczam. Oczywiście można je też odwrócić i znowu oczyszczam, oczyszczam, oczyszczam. I tak jak mówię, możecie tak samo robić, słuchajcie, oczyszczając nad zapalonym palo santo, kadzidełkiem właśnie, prawda, czy typową szałwią białą. Mamy otwartą talię i teraz, słuchajcie, po kolei każdą kartę przesuwam, odwracając w ten sposób, czyli tył, przód, w sposób bezpieczny, żeby nie uszkodzić karty, prawda? I zależy jak czuję, słuchajcie, czasem wystarczy raz, prawda, i już odkładamy. Czasem trzeba więcej razy, to każdy musi z Was tu wyczuć, słuchajcie. Możesz sobie na początek robić, jak masz więcej czasu i ochoty, po 3 razy na przykład. Dla mnie liczba 3 jest naprawdę piękną liczbą, która pomaga Pomaga i oczyszczać, i napełniać. To jest liczba wibracji miłości uniwersalnej. I cały czas myślę sobie, oczyszczam, oczyszczam, oczyszczam i odkładam, prawda? Tak jest. Ja tu oczyszczę całą talię. Jak widzicie, wcale te ruchy nie muszą być jakieś piękne, nie wiem, plastyczne, estetyczne. To jak tego nie zrobisz, tu jest intencja tak naprawdę najważniejsza. Oczyszczam, prawda? Oczyszczam, dziękuję za oczyszczenie. Oczyszczam, dziękuję za oczyszczenie. Staram się to zrobić szybciej, możecie oczywiście sobie przesunąć. Ta talia, tak jak mówię, ona była do oczyszczenia, dlatego jak już to robię, chcę to zrobić od początku do końca i porządnie. Tak, ważna jest intencja, słuchajcie, ja cały czas tu gadam, ale w międzyczasie cały czas powtarzam, oczyszczam, oczyszczam, dziękuję. Oczywiście komu dziękuję? Energii ognia, prawda? Żywiołowi ognia. Dziękuję za pomoc w oczyszczeniu tego narzędzia i pięknie mi to narzędzie już od dzisiaj, od tego momentu służy do pracy. Tak, oczyszczam, oczyszczam. Jak widzicie, czasem raz, czasem dwa razy, czasem trzy razy. To wszystko robię tak, jak czuję wewnętrznie. Ta intuicja i połączenie z tym, co twoje ciało ci podpowiada, twój ten głos wewnętrzny, to jest najważniejsze w takiej pracy, słuchajcie, duchowej, w pracy z kartami, w pracy z jakimkolwiek narzędziem. Tu trzeba się mocno wczuć w siebie i w te sygnały, które przychodzą z wnętrza, prawda? Czasem ciało ci będzie pokazywać, że dobra ścieżka, a czasem, że zła ścieżka, prawda? Zamiennie albo pozytywnymi, albo negatywnymi bodźcami jakimiś, które poczujesz. Zdecydowanie. Czasem twój instynkt wewnętrzny będzie się odzywał, czy intuicja właśnie. A czasem po prostu pomyślisz sobie, że może jeszcze chwilkę i to też jest właściwe. Jeżeli natomiast twój umysł ci podpowiada, tutaj musimy powiedzieć ego na głos, prawda, i wyraźnie, nie rób tego, po co to bez sensu i tam jakieś głupoty, to powiedz ego, podziękuj mu i powiedz, co ty możesz na ten temat wiedzieć. Ego wie tylko tyle, co ma wklepane na temat technicznych rzeczy, słuchajcie, dotyczących życia na ziemi. I tu trzeba pamiętać, że rozum nie ma nic do rzeczy, jeśli chodzi o pracę z energiami subtelnymi, a tym jest właśnie praca, słuchajcie, z tarotem, czy z innymi kartami.
To są energie subtelne i tutaj nasza świadomość, wyższa jaźń, intuicja mają wiedzę, świadomość, a ego nic na ten temat nie wie. Dlatego też uwaga, kogo słuchacie, kochani, i do kogo się zwracacie o podpowiedzi. Ok, już mamy całość oczyszczoną, dla pewności jeszcze kilka kółeczek. Jak widzicie, ja robię takie spiralki do środka, prawda? I znowu z tyłu. Ok, i już jest, słuchajcie, talia całkiem inaczej już ją czuję. Mogę już położyć sobie teraz. Tak, czuję, że jest intensywna, czuję tu dużo energii, ale już jest dobrze. No, natomiast, niemniej jednak możemy pójść o krok dalej. Czyli teraz mam tą talię tutaj ułożoną, kładę sobie na niej, słuchajcie, misę tybetańską i napełniam teraz karty, które zostały oczyszczone, prawda, dźwiękiem. Jeżeli masz więcej niż jedną misę o różnych dźwiękach, możesz to sobie naprzemiennie. Możesz też misy rozłożyć oczywiście wokół kart, to w zupełności wystarcza. Tak, to jest jedna z moich metod. I tu wymiennie, słuchajcie, czasem zdarza mi się po prostu, uwaga, będą wysokie dźwięki kamertonowe, po prostu kamertonami w ten sposób je oczyszczać. I co kamertony mają, słuchajcie, fajnego w sobie, to one nie dość, że oczyszczają, to jeszcze napełniają wysokimi wibracjami. Kamertony. Można je kupić. No ja kupiłam akurat w Chinach na AliExpress, ale właściwie widziałam je w wielu miejscach, gdzie można je kupić. Kolejna rzecz, jeżeli masz jakiś dzwoneczek, możesz w ten sposób też oczyścić sobie. Wszystko zależy, co czujesz, jaką potrzebę czujesz. Tu mam wyższy dźwięk, do tych kart bardziej mi pasujący jakby. Tu oczywiście też możesz sobie jechać spiralką w lewo, ale już jakby nie ma takiej potrzeby z dźwiękiem, dlatego że dźwięk, tu mam taki malutki, rozchodzi się inaczej, słuchajcie, niż działa ogień, prawda? Też działa inaczej ogień niż dźwięk. Ok. I na koniec, jak już takie karty mam właśnie tak pięknie oczyszczone, zrobione, że tak powiem. Często kładę jeszcze do poleżakowania na chwilę właśnie czy turmalin czarny z kryształem górskim właśnie można pomieszać. Mam tu kryształ górski, tutaj jeszcze turmalin, dlatego że jeżeli cokolwiek, słuchajcie, tu jeszcze zostało przeze mnie przegapione, prawda, tutaj też mam jeszcze mały turmalinek, tu jest taki surowy, to kto co ma, słuchajcie. Ja staram się trzymać właśnie jedną albo trzy sztuki, ewentualnie pięć dla zmiany dobrej, prawda, tych minerałków na wierzchu i kładę w ten sposób te minerałki jeszcze do poleżakowania. Każdy kryształ górski, pamiętajcie, nasila nam działanie każdego minerału obok, więc to jest bardzo silne połączenie tutaj. I pamiętajcie, że turmalin typowo on transformuje energię w energie pozytywne. Taka tu jest moja intencja. Energie, które mi sprzyjają, które są korzystne, które mi pomagają w tej pracy, prawda, z kartami. Natomiast kryształ górski równoważy, czyli też wspomaga tutaj ten turmalin w tym równoważeniu. I tutaj mamy turmalin, który jest połączony z kryształem, z kwarcem, prawda, więc to jest bardzo silne teraz oczyszczanie jeszcze i równoważenie, bo tam tylko oczyszczaliśmy, tutaj równoważymy energetycznie te karty. Tak, więc kochani, generalnie jeśli chodzi o oczyszczanie, równoważenie energii w narzędziu, jakim jest tarot, to tutaj myślę, że zakończyliśmy temat. Jak już poczujesz, że możesz te karty już wziąć, oczywiście później chodzi o to, by je przetasować, ale to już jest, słuchajcie, napełnianie energią naszą, to już jest kolejny temat, nagram Wam kolejny materiał na ten temat. Jeżeli macie ochotę jakieś pytanie zadać, jeżeli macie ochotę podzielić się swoimi możliwościami, swoimi sposobami, swoimi tymi technicznymi aktywnościami, kiedy oczyszczacie, właśnie jak to robicie, jeżeli macie sposoby jakieś jeszcze inne, piszcie śmiało w komentarzach, chętnie się z Wami powymieniam informacjami, a ja już mówię Wam dzisiaj, kochani, dziękuję za uwagę, wszystkiego dobrego i życzę Ci fantastycznych chwil, momentów i uczuć, odczuć, emocji na temat i w trakcie Twojej podróży z tym niezwykłym narzędziem, jakim jest tarot, czy też karty wyroczni. Utulam Cię bardzo silnie, wszystkiego dobrego dla Ciebie, pozdrawiam.